Witajcie na kanale Tanie Majsterkowanie. Dzisiaj przed nami 12V wiertarko-wkrętarka firmy Parkside, model PBSA 12D2 wraz z akumulatorem i ładowarką. Zapraszam. Taka wkrętarka była już omawiana na moim kanale ponad 2 lata temu, z tym, że był to model PBSA 12C3. Czy w modelu D2 cokolwiek się zmieniło? Jeżeli chodzi o parametry techniczne, to tak naprawdę nie zmieniło się nic. Nadal mamy moment obrotowy maksymalny wynoszący 28 Nm, prędkość na pierwszym biegu od 0 do 350 i na drugim biegu od 0 do 1300 obrotów na minutę. Ustawienie momentu obrotowego jest za pomocą 19-stopniowej skali i dodatkowo jedno przełożenie odpowiada nam za wiercenie. Uchwyt wiertarski może pomieścić wiertła w zakresie od 0,8 do 10 mm, a maksymalna średnica wiercenia w drewnie to 25 mm, natomiast w stali 8. Pod względem wizualnym to zaraz zobaczymy na żywo, nie na obrazku, natomiast urządzenie objęte jest 3-letnią gwarancją, a jego dystrybutorem firma Grizzly Tools. Po rozpakowaniu walizki tak prezentuje się nasz zestaw, czyli tak naprawdę mamy wkrętarkę, a tutaj w górnej części instrukcję i tutaj z pomocą przychodzi nam to drugie pudełko, czyli akumulator i ładowarka. Mamy na te elementy przewidziane miejsce w walizce. Tutaj możemy włożyć ładowarkę. Natomiast bateria może leżeć tutaj jako osobna, czy też druga, jeżeli byśmy mieli dwie takie baterie, albo może być bezpośrednio podpięta do samej wkrętarki. Sama walizka została nieco zmodernizowana, niestety na minus. Zostały zmniejszone jej rozmiary i w tej chwili wkrętarka wchodzi nam do środka tylko gdy mamy wyciągnięty bit. Z jakimkolwiek bitem większym czy mniejszym po prostu nam się nie zamknie. Za taki prawie kompletny zestaw, mówię prawie, ponieważ nie ma tu ani jednego bita, ani też ani jednego wiertła, musimy w tej chwili w Lidlu zapłacić 158 zł i to również poszło do góry, ponieważ ten wcześniejszy model B3 kosztował 149. Dobrze, przejrzyjmy się zatem poszczególnym elementom. Zaczniemy od ładowarki. Ładowarka PLGK 12A2 o mocy 50 W i prądzie wyjścia 2,4 A. Naszą 12V baterię potrafi załadować w ciągu 60 minut. Pod względem wagi 1023 gramy, jak i wymiarów około 20 cm wysokości, 20 cm długości i szerokość w okolicach 5. To urządzenie jest praktycznie bliźniacze ze starą wersją. Jedyne, co zmieniło się w wyglądzie, to wygląd samego futerka, ale sam wygląd, powiedzmy, nie jest na tyle istotny. Tutaj mamy futerko metalowe, a we wcześniejszej wersji mieliśmy plastikowe. I ta zmiana na pewno przedłuży nam żywotność właśnie tego elementu. Sama obsługa wkrętarki pozostała bez zmian. Mamy przełącznik zmiany kierunku obrotów, lewo, prawo, pod spodem zwalniacz w środkowej pozycji zablokowany i w momencie dopiero gdy naciśniemy ten przycisk, możemy go wcisnąć dalej i na początku rusza z wolnymi obrotami i stopniowe wciskanie powoduje ich zwiększenie. U góry korpusu mamy przełącznik zmiany biegów i na pierwszym biegu ta prędkość maksymalnie powinna wynosić 350 obrotów na minutę. Ja w tej chwili przylepię tutaj taki znacznik, dzięki któremu będziemy mogli sprawdzić, jaka jest ona realnie za pomocą tachometru.
W okolicach 335 obrotów na minutę, zresztą możemy to sprawdzić. To była 326 minimalnie, 334 to jest wartość ostatnia, a maksymalnie było 339. Także troszeczkę niżej niż podaje producent, ale może ja mam tutaj inny opór powietrza niż w Chinach. Dobra, sprawdźmy w takim razie prędkość na drugim biegu. Tam powinno być 1300. No i tutaj różnica jest już zdecydowanie większa, bo nie ma 1300, co 1150. Zresztą sprawdźmy to jeszcze raz. Maksymalna wartość 1161. Oczywiście ten test był prowadzony za pomocą amatorskiego urządzenia, także do jego wiarygodności musicie podchodzić z pewnym marginesem, a być może ta wiertarko-wkrętarka swoje pełne prędkości osiąga dopiero na baterii 4 Ah. Dobrze, wracając do tematu obsługi, z przedniej części mamy doświetlenie za pomocą diody LED, która aktywuje się w momencie naciśnięcia zwalniacza i świeci do momentu, dopóki go trzymamy. Rękojeści są ogumowane, także pewnie bezpiecznie się to trzyma. Również ogumowany jest spód tej wiertarki i ją możemy położyć w tej pozycji, także będzie nam stała, aczkolwiek to stanie nie do końca jest pewne, także osobiście nie polecam, bo gdy się przewróci, to może nam po prostu obić obrabianą powierzchnię. Z boku mamy tutaj uchwyty magnesowe na bity, także możemy sobie przylepić. Co prawda to jest bardziej przystosowane do dłuższego bitu niż do takiego krótkiego z jednej i z drugiej strony. I teraz według mnie to, co jest najważniejsze w tej wiertarce, to jest to zdejmowane futerko. Ja już mówiłem to odnośnie poprzedniego modelu. Tam również był ten sam typ tego właśnie uchwytu wiertarskiego. Tutaj mamy pierścień, za pomocą którego go ściągamy i wewnątrz mamy gniazdo, do którego możemy zamontować bit. I to jest bardzo fajna sprawa, bo na przykład gdy wiercimy i wkręcamy, to ten bit jeden może nam zostać w środku. Tutaj mamy założone futerko, a z przodu możemy sobie korzystać z wierteł albo ewentualnie z jakiegoś innego bitu, jeżeli byśmy na przykład wkręcali dwa rodzaje śrubek. O, i teraz mamy taki kombajn, tutaj mamy PH3, a w środku, jak nam jest potrzeba, to PH2. Taka budowa tego futerka oczywiście ma pewien minus, a mianowicie tutaj na łączeniu pojawia się minimalny luz, aczkolwiek według mnie to zostało akurat poprawione w stosunku do tej poprzedniej wersji, ponieważ tamten luz był zdecydowanie bardziej wyczuwalny. Z przodu mamy jeszcze pierścień, który służy do zmiany poziomu momentu obrotowego w skali od 1 do 19, natomiast ostatnim przełożeniem jest tryb wiercenia. Dobrze, to wszystko jeżeli chodzi o teorię, a teraz przejdziemy na test do warsztatu. Test zaczniemy od testu wkręcania. Na początku takie wkręty 5,5 cm. Zobaczymy, jak działa to sprzęgło. Ustawimy je w pozycji takiej środkowej w okolicach 10 i zobaczymy, na jaką głębokość nam wkręci.
Bez problemu dobiło do końca. Zobaczmy w takim razie na mniejszym przełożeniu, powiedzmy 4. I tu już sprzęgło zadziałało na tym etapie. Oczywiście wkręcamy na pierwszym biegu. Dobrze, w takim razie zobaczmy, co będzie się działo przy większym wkręcie. Tutaj już zastosujemy taki ekstremalny jak na tą wkrętarkę. 16 cm, śruba M6. Bit Torx T40. Natomiast jeżeli chodzi o ustawienia, dalej pierwszy bieg, no ale tutaj już nie ma się co czarować. Musimy mieć maksymalny moment obrotowy, czyli na poziomie 19. Ok, i to spróbujemy sobie wkręcić na przykład tutaj. I na tym poziomie nam ta wkrętarka stoi. To już jest niestety za duża i za gruba śruba, żeby nią operować za pomocą tak delikatnego urządzenia. I owszem, można by było przełączyć na tryb wiercenia i spróbować ją jeszcze trochę dociągnąć, ale zawsze musimy się liczyć, że to będzie narażało na uszkodzenie naszą przekładnię. Ja spróbuję jeszcze dokręcić trochę, zobaczymy ile się da, ale jak wyczuję, że jest zbyt duży opór, to po prostu przerwiemy. Ok, i tutaj już urządzenie odmówiło posłuszeństwa. Aczkolwiek, tak jak mówię, jak na 12-woltową wkrętarkę, to i tak wydaje mi się to całkiem niezły wynik. W takim razie pora na wiercenie, założymy futerko. Ten pierścień jeszcze chodzi w miarę ciężko, ale myślę, że z biegiem czasu on się wyrobi. I wiertło piórowe 18 mm. Tutaj mamy maksymalny wymiar tego otworu, który możemy wiercić w drewnie, określony przez producenta jako 25. No niestety nie mam takiego wiertła, także ta 18 musi nam wystarczyć. I wiercimy, aha, przełączymy oczywiście na drugi bieg, na wyższe obroty. Jak widzicie, bez żadnego problemu i całkiem szybko. Ostatni test to test wiercenia w metalu. Ja zawsze powtarzam, że wiercenie w metalu głównie zależy od wiertła, a nie od samej wiertarki. A tu mamy wiertło firmy Stalco, także no nie jakieś tam bardzo topowe. Maksymalny otwór, który możemy wykonać według producenta, to 8 mm. Zaczniemy od przewiercenia tej 5 mm blaszki za pomocą tego 4,5 mm wiertła. Obroty zmniejszymy na pierwszy bieg, także maksymalnie będą one wynosiły 350. I tylko znajdę ten zapunktowany moment tutaj i wiercimy.
Wiertło nie było najświeższe, ale jakoś przewierciliśmy na drugą stronę. W takim razie sprawdźmy, jak przejdzie to za pomocą 8 mm wiertła. Tu już mamy zupełnie nowe wiertło. Co prawda z zestawu z Biedronki, <laughs> także nie najwyższa jakość, ale myślę, że z rozwierceniem da sobie radę. No i daliśmy radę, otwór wykonany. Zobaczmy jeszcze jego jakość. Co prawda to już <laughs> temat dla oceny wiertła, nie wiertarki, no ale tak jak widzicie, z tej strony wygląda całkiem nieźle. To oczywiście wymaga jeszcze pewnego obrobienia. Reasumując, małe, zgrabne i bardzo wydajne urządzenie. Biorąc pod uwagę jego rozmiary i stosunek jakości do ceny, naprawdę warto go polecić każdemu majsterkowiczowi. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie, za poświęcony czas. Dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować kanału. Do zobaczenia, trzymajcie się.